Patrzcie, co tu jest napisane. Dziś jest pierwszy październik. I do tego pierwszego października. A po pierwsze, zobaczcie sobie nową piosenkę, ok? Ona była mega fajna. Zobaczcie sobie ją. A po pierwsze, no, co każdy pierwszy październik, co każdy pierwszy grudzień i wszystkie, po pierwsze na pierwszy listopad, grudzień pierwszy. Chciałbym wam, oglądnijcie sobie nową piosenkę, która jest mega fajna. Ale jeszcze wiecie co? Tylko wyłączę dźwięki, kur... Nie. Nie. Pokażę wam, że nie możecie mieć tych błędów. Patrzcie, co to jest? Nawet nie widzimy prawie tego McDonalda burger. Dacie sobie ustawienia. Zejdziecie sobie na dół pod głośnością. Są jakość grafiki. No i patrzcie, jak dacie. Dobra. To jest mega słabe, prawda? Idźcie sobie z ustawienia, idźcie na dół. I klikajcie tu. I patrzcie, jaka fajna grafika. Widzicie całą burgerownię. Nawet to. Widzicie wszystko. A po pierwsze, była nowa nuta Lecę w kosmos. Ale pod tą nową piosenką zostawiliście pięćdziesiąt wyświetleń. Uuu, dziękuję widzowie. Zostawiliście pięćdziesiąt tysięcy. pięćdziesiąt wyświetleń. A pod ukraść bab ciastka babci zostawiliście sto wyświetleń. A pod... A teraz idziemy mleczko pić. A teraz idziemy mleczko pić. Zostawiliście pięć tysięcy wyświetleń. Zrobiłem taki filmik Grow a Garden versus Steal Ech. Hmm. Ja muszę moim wszystkim widzom powiedzieć, że żeby subskrybowali gumu zero cztery. I'm sorry, get out.
Czemu w ogóle mam jakiegoś amatora, który nawet nie jest polski? To muszę go zablokować. Kurde, żartuję. Jak, jak on do mnie dołączy i będzie mówić... Dobra. Jak będzie mówić po angielsku, no to ja go usuwam. A pokażę wam. Czekajcie. Widzieliście Wojanka i teraz się go napiję. I teraz wam nie pokażę. Dobra, twarzy już nie pokazuję. Ja nie wiem, do tego godziny. Co? Bejtować. Hmm. Patrzcie. Jest nowa... Czekaj. Piątek. Nagram nową... Piątek. Nagram nowy update Brookhaven, ok? Czekaj. Od jutra zaczynamy live'y. Lecę w kosmos jest nową piosenką. Nigdy nikt takiej nie zrobił. Lecę w kosmos to nawet nikt nie stworzył nigdy piosenki. Ja zrobiłem. Lecę sobie w kosmos, lecę sobie w kosmos. Tutaj tańczymy sobie i teraz. A teraz sobie z widzami tańczymy. Aaaa! Bomba kla! Hmm. A piosenka była taka fajna, że była pięćdziesiąt siedem. Tylko ma, a to i tak jest mało. Hmm? Czekajcie. Widzowie, jeszcze widz dołączył. Nagrywam elo. A! No co to jest? To nie jest ten SWAT.
Kot? Jaka jest najlepsza piosenka? Quiz, kto najlepszy?
No nie ma, nie ma nigdzie żadnych kurwa? Teraz bo ponoć mają być, bo pani mówiła, że teraz mają być. Wszędzie. No. Dzień dobry, kurwa. A mnie dzisiaj chciał biorę do licha, że ja wiedziałem, że... O, ładnie. To kurwa, wziąłem gościem, kurwa. Aha.
Będziesz się ja, nie. No. Kto najlepszy jest ju. Będziecie widzieć, ja nie będę widzieć, bo sobie zasłoniłem.
Oła, kurwa, to nie wziąłem.
Ała, szara.
Daj mi nóż.
Szara widzowie. Doliło mnie w Robloxa.
A znowu śpi?
A jestem, no, jestem.
Ale to gościu, kurwa, na telewizję
Różycy podziemi. sto dwadzieścia pięć.
Decydujcie.
A był tam jakiś koleś? Pomogłem mu baczwarkę nieść. Na klatkę.
Niech będzie.
A to nie
Działka jest zadowolona.
Ui,
Zapraszam do kasy.
Ja mam problemy. Wziąłem do babki, kurwa.
Zmiana warunków.
To tak widzę od tyłu. Wziąłem do babki. To patologia, kurwa. To nie taka fasolka z ziemniakami. Musiał gdzieś pan do mnie dzwoni,
Za kilka pan
Czekaj, co?
że ten, nie ten, że salkę.
Coś wybrać?
Ja mówię, no wszystko.
W porządku.
Niosłem do fasolkę tak z łebkiem, do tyłu skasowałem.
Przyniosłem maskę na brodę. Z tymi z lat pięćdziesiątych.
Nie, czekaj, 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 czekaj.
Gdzie pan pracuje? Jestem sobowtórem pani sekretarz.
Halo. No cześć, to tam byłeś już, czy nie byłeś? W Bielawie. No jak w Bielawie to?
A poza tym pan.
W Dzierżoniowie mówię, Dzierżoniowa jest nie w Bielawie.
Pod wieszą już.
On już dalej. No ja to przepraszam cię bardzo, ale to już tam byłem. No jak? Ten, mieliśmy wnieść.
Co jeszcze pan ma?
No mieliśmy wnieść, kurwa. Powiedział, ja, ja babie to niosłem sam, kurwa, do domu.
Witam. To mamy.
Na plecach zaniosłem. Tam salkę, kurwa. Tylko chyba nic tylko było.
Klienci często szukają u nas zimowego Maski na brodę sprzedajemy świeże bułeczki.
A on powiedział mi dwieście. Ja mówię, za sto pięćdziesiąt mogę pani wnieść, rozmontałem. Niosłem. No on dzwoni, że ten.
Chciałbym za nie trzysta.
Brawo coś. No jak, ty mnie kurwa wyruchać, kurwa, ty mi dasz pięć dych, a ty wziąć sto pięćdziesiąt, kurwa.
Do negocjacji. Za używane maski.
Ty chuj, zobacz jak kara, szybko karma wróciła.
To
Bo tam płynie babie.
w złym stanie.
Ja mówię sobie, spotkałem się tak już.
Takie zaświecone te.
Cześć, na razie, siema.
Potrzebuję kasy.
A ty już ja gadam, kurwa? Nie.
Ja pier... Tu się wszystko świeci.
Ja myślę, że dycha, kurwa. Nie mamy.
Spróbuj wycenić sama.
Kamil wyzywał, że...
Ja pier...
Ja mówię, ale nie sto pięćdziesiąt, mówię, nic. No. No.
siedemdziesiąt pięć dolarów.
Kurwa, wiesz, babki, Stefan.
Pan uważa wszystkie?
Kurwa.
Nie.
Tak, zajebał, kurwa, to kurwa głową nie stałem.
Co pan kupi?
Kurwa.
osiemdziesiąt?
Słuchaj, kurwa, zajebałem od bramy.
osiemdziesiąt
No czemu to się usuwa?
Babka ze góry przekinęła.
Lubi pani
Jeśli się podobał odcinek, to zostaw suba.
Teraz to było.
Pa!
Są fajne. Nie.
Zostawcie tutaj dziesięć like i dziesięć i, trzy, i chociaż pięćdziesiąt wyświetleń.
Pokażę panu osiemdziesiąt. Osiem.
Pa! Jest dziesięć subskrypcji. Pa, pa!